Ka-Lia Schleich. Cześć, to ja Jula. Dzisiaj bez Karoliny, bo jest pierwszy październik, no to się ogarnijmy. Ale no, jest środa. Ja nie jestem w szkole tylko dlatego, że mam nogę w gipsie. Więc no... Yy, więc to dziwne byłoby, gdyby tutaj była, tak? Chociaż byłoby fajne, nie powiem, że nie. Nie wiem, jak słychać, bo w tle lecą cyganci, moi kochani. Guns N' Roses, więc... Więc no... Wiem, mogłabym wyłączyć, ale uznałam, że zostawię, najwyżej nagram kolejny raz. W tym filmiku wybaczcie za te wyostrzenia głupie, bo mam inny telefon, nowy i... O, jej, wyostrzył. No i mm, tak, chciałabym pokazać jedną rzecz. Ogólnie stajnia się zmieniła, tak. Tutaj jest paszarnia, siodlarnia jest tu, a tam jest właśnie to, co wam chcę pokazać, a mianowicie ujeżdżalnia. Nowa zrobiona ujeżdżalnia. Tu jest już Maja i Queen. I testują ją. Widzicie, czworobok. Fajny. Mi się bardzo podoba. Tutaj se ma wejście. Ojej, zaś się nie od, odostrzył, ale zaraz się wyostrzy. No, wyostrzy się. Jej. <laughs> Reaguje na głos. No, tutaj jest taki się wchodzi i żeby się piesek nie wysypywał. I kawaletti wczoraj zrobiłam. Takie są. Um, co na przykład Daria pokaże. Że są fajne bardzo. E. O. Uno. I to były dwie rzeczy, które wam chciałam pokazać. Um, zwyciężczyni konkursu dostanie swój film. Jak co, jak się spotkamy. Więc na razie jeszcze możesz poczekać. <laughs> Okej, no to to na tyle chciałam wam pokazać. Za niedługo Karola da o nowych koniach, to znaczy koniu i człowieku, no nieważne. A ja chcę sobie coś kupić. Tak samo nie ma myjki, bo chcę zakupić tą myjkę, tak, tak, tak. No i mam nadzieję, że to zrobię, bo dostanę ubezpieczenie. Okej, no to na tyle. No to pa!